Dobra, Zaraki, wycofaj się. Wynocha ode mnie, pedały jerychońskie.
Kuźwa, uciekł mi builder.
No mi też gdzieś zwiał jeden. Ale luzik, nie mają już koszar. Dobra, trochę się nad nimi pomęczymy, nie? Trochę ich, no porechcimy, krótko mówiąc.
Dobra, zajmij się szybko tymi Nazgulami, bo już mi się... O dobra, czyli mają gdzieś koszary.
Dobra, Felbist. O, builder, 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 builder. Jego jeszcze muszę zrechcić.
Dobra, ogarnij Birdela.
Dobra, nie mają builderów. Tylko ja muszę się wycofać Nazgulem, bo już mi... Znaczy Felbistem.
O kurwa, mają, o kurwa, mają. Leci na nas armię, uważaj. Weź coś zrób.
Kto na nas leci?
Ta zielona, ta niebieska fala w chujów.
A, spoko. Dobra, coś tam zrobić mogę.
Aha, już wiem chyba, co się stało.
Chuj, chuj. Nie pozwolę, nie pozwolę, nie pozwolę. Co się stanęło?
Już wiem, o co chodzi. Gdzieś tu mają garnizonowe koszary.
A, rozumiem.
Czyli te z mapy.
No, kumam, o co chodzi. Dobra, luzik.
O, dobra, są. Walić?
No już możesz niszczyć, tak dla mnie.
Przyjąłem.
No ja, jak już mówiłem, ja Felbista nie muszę odbudowywać, bo on jest z mapy. To luzik. A i czy ja potraciłem builderów wszystkich? No cóż. Dobra, ile do...
Dobra, mamy z bani gościa.
No.
Głupie jest trochę, że Szeloba nie może zbierać budynku.
Elfy są na południu, dobij ich.
Przyjąłem. I wszystko na mojej głowie.
Ale ty, udało mi się Zarakiego na 10 wyekspić.
Dobra, pajączki, udupcie mi tego warga, bo mam chuj, mam zły dzień. Zdychać, kurwy.
Zajebali mi buildera. Ale mnie to gówno obchodzi.
Widziałem. Teraz to już chyba muszę cię tu jebać, nie?
Ja im zaraz zrobię jebać. Łapać go.
Rozjeżdżać się, kurwa. O Boże święty, nie, nie. Dobra, wycofać się. Trochę zbyt odważnie sobie do nich.
Dobra. Koszar już na pewno nie mają.
No jedno jest pewne, builderów to już na pewno nie mają. Bo chyba że mają fortecę. No i żegnam.
Dobra, z bani.
Dobra, udało mi się ocalić Nazgule. Bo one już są dosyć wysoko wyekspione, to szkoda trochę, nie? I czej, i to był Harlington i ty go miałeś wziąć?
To wzgórza wieżowe. No dobra, wezmę. Forlindon biorę.
Sprzedane.
Co jeszcze? A, Karadras. A to tylko ja. Dobra, to tam. I po robocie.
I co, ludzie wymazani z mapy. Ty, ale w tym sezonie dłużej się utrzymali, nie?
Czy ja wiem, 17... No w sumie.
No w tamtym sezonie to oni dosyć szybko padły. A patrz, tu mamy już ostatnią turę praktycznie.
Jaki ja patrz. No i to jest ostatnia tura. Tylko zostaw może jakąś ekipę w Warnorze, żeby ich nie kusiło.
A, nie, nie mogę tak zrobić.
Okej, wobec tego tak.
Actually, mogę.
Ekipa Felbeast do Harlindonu. Ekipa Drogoth do Forlindonu. No i kończmy już to.
Kończ waś wstydu oszczędź. No to chyba ostatni save już raczej w tym sezonie.
Mhm. Zapewne.
Dam, da, da, dam, da, dam, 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 da, da, dam, da, da, dam, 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 da, da. O!
No to dobra, jazda.
Rzecznik się znalazł.
Jazda.
Czekaj chwilę, kurde. Głupi bug. <coughs> Dobra, no to kończymy. A i nawet się nie ruszali.
Oni już wiedzą, co ich czeka.
Raz czy wstrzymujemy się?
Dawaj ich. Wiedzą już, co ich czeka. Głód, śmierć i reforma edukacji.
I pandemia. O Boże święty, jeszcze gorzej. Ty, my się wyrobimy w godzinę.
Brać ich! Wsadzić ich do podwójnego rocznika!
Nie. A właśnie, jak myślisz, unormowało się już to po tym właśnie reformie, czy jeszcze ostatni rok już powinno być normalnie? Względnie normalnie.
No ciężko powiedzieć, że będzie normalnie. O, mam trolla na piątym. Kiedy jest nienormalnie.
Znaczy się, pomijając tą aferę z tym śmiesznym wirusem z Chin. Gdzie mój troll?
Ale wiecie, Chin przez CH!
Czekaj, zgubiłem trolla.
Dobra.
Widziałeś gdzieś mojego trolla? A chuj z nim już.
A nie masz go przypadkiem za mapą?
Poza mapą?
O, uwaga, gobliny. Dobra, biorę ich.
Że co, on wyjebał poza mapę? Dobra, chuj z tym trollem, poradzę sobie bez niego. Czekaj, co tu się...
I tak ostatnia tura.
No to jebać już.
Jak nie żyje, to jest martwy. O, są. A nie, to wargi.
Dobra, zajmę się tymi pedalskimi goblinami.
Co? To są wargi chyba.
Nie, to są gobliny.
Aha, dobra, widzę. Dobra, chrzani ci.
Dobra, pierdol... No macie szczęście, że panu się spieszy. Kurwa, dużo tych jest.
Ale wy już nie macie szczęścia. Napierdalać. Napier Dalek. Braci.
Dobra, builder zlokalizowany.
Naplujemy mu w oko. No dobra, wyślę ci builder. Wyślę ci ekipę, bo mają tam felbisty.
Dobra, dawaj fireballem tych łuczników.
No po co? Mam lepszy pomysł.
Actually. Nie mają builderów, są martwi. Tylko
Otrzyj twarz, nie żyjesz. Haha.
teraz gaduję, że chcę, żebym pozbył się pikinierów.
No, nie obrażę się. Znaczy, Pikinier to mi tutaj będzie tylko groził trolem, także. Jak to co macie do zrobienia? Zdychać.
Olej piki... Olej kawalerię.
Dobra.
Poradzę sobie z nimi. Trolle jaskiniowe nie są specjalnie silne jako kawaleria po stronie goblinów, ale no. Przede wszystkim są mniejsze.
Ale dają radę.
No i z bani.
Dobra, to był Harlington?
Forlindon. Biorę.
Dobra. Smiak się to wszystko.
2 minuty, no niecałe 3 minuty, nie jest źle. A faktycznie, gdzieś ci się podział troll.
A, nie wiem czemu, ale nie mam.
A tak, bo trolla wysłałeś do Arnoru, okej.
A, dobra, wiele się wyjaśniło.
A nie, nie do Arnoru.
No ale to już nieważne, dobra. Tu mam samych bohaterów.
I tylko Elrond w sumie, dawaj go.
Nie, a jeszcze dojdzie mi
Jeszcze Stranduil, ale w posiłkach, a to wyrobimy go.
Ale to 15 minut, no to chyba...
Harlindon jest krótki, no, Harlindon jest krótki. Zobacz, to mała mapa.
No, tylko jeszcze 60% to woda. No to... Dobra, trochę mniej.
No to będą mieć jak płynąć, nie? Jak spierdalać. Lindon to w sumie jest ta kraina cała pomiędzy... No. Góry Błękitne, to w sumie nie wiem, gdzie to jest. Muszę wpisać do GPS-u. Sobie. Troll. Mhm.
Dobra, moja...
Dobra.
Nie mam gdzie wybudować fortecy do chuja. Kurwa! Tu.
Dobra, jazda.
Dobra, tam są gobliny. Pierdolić je. O, lak.
Spoko, wyrobimy się. Dobra, ja zaczekam, bo pajączki. Bo mam pajączki na froncie, a tu są pikinierzy, co nie?
No to... A nie, ja też za bardzo na piki. To jakim cudem ja mam 5000 dalej? Zabudowałeś mnie, kurwa.
Pierwszy tu byłem.
Dobra, chuj. Dobrze, że się zorientowałem, bo jeszcze by mnie zniszczyli na koniec.
Do roboty. O. Wale.
Dobra, myślę, że podział zadań jest tutaj oczywisty.
Nie.
Elrond! Chodź tutaj, mam dla ciebie małą niespodziankę.
Jaką?
Zaraki!
<laughs> Nie, stop! Czekaj, wycofaj wszystkie siły. Walka 1 na 1, dawaj. Chyba, że się chociaż nie. A dobra, jest nieważne.
A. Nie no, 1 na 1, żebym jeszcze przejebał. Ale ty widziałeś?
Coś ty, na którym poziomie jest ten Zaraki?
10.
To kurwa. A na Elrond? A już się nie dowiemy.
Chuj wie. Możesz go zapytać z zagrobu.
A co ja, Markal?
Szukaj builderów. Szukaj builderów.
Dobra, już. I ostateczne polowanie na builder. Stop!
No kurwa, to było kuźwa na...
Pierdalać!
To było kuźwa na żyletki.
Dobrze, że się zorientowałem, kurwa.
To było kuźwa na żyletki.
Mam cię, gnoju mały. Oj, zginął Nazgul. Nie wiem jakim cudem, ale zginął.
A znowu ten błąd?
Czekaj, muszę Nazgula. Kurwa mać!
Znowu ten bug Boromira? Co jest?
Dlaczego nie wybudowało mi fortecy do chuja pana? Zaraz mnie strzeli.
A dobra, rozwalę ich sobie. Dobra, baw się tam, ja lecę na północ. Znaczy na wschód może.
Czekaj, ja muszę Nazgula odzyskać. Chujże to powie.
Oj, tam to jest ostatnia...
No właśnie szybciej by było, gdybym miał tego Nazgula, bo one się poruszają konno. Te pedały.
A co za różnica, właśnie skończyliśmy grę, wygraliśmy. Za chwilę.
No to szukaj sobie tego buildera teraz.
No to kurwa szukam, a co żeś myślał?
O, może dajmy mu szansę, żeby zbudował fortecę i stworzył armię, żeby była jakaś epicka bitwa na koniec.
Hehe. Ostatni sojusz ludzi i elfów. Znaczy, z tym, że nie.
<laughs> To jest ostatni sojusz elfów i elfów.
No. Dobra, ja wracam na ten, do bazy, bo to zawsze tak... Czasem tak bywa, że wraca. W ogóle taki protip w sumie, bo zauważyłem, że często jak już tam gdzieś ucieknie ten builder i będziemy rozwalić budynki, to on często lubi wracać tam, gdzie właśnie początkowo była baza, wiesz?
No cóż.
No bo gdzieś się musi budować, nie?
Widocznie jest głupi.
Spójrz na to z tej strony. Rozjebaliśmy to o! Tego tu wcześniej nie było. Spójrz na to z tej strony. Rozjebaliśmy mu wszystkie budynki, co nie? Więc tam, gdzie te budynki stały, teraz jest miejsce do stawiania budynków.
No.
Proste. O, jest. Dobra, mam go. Shelly bierz. A dobra, daszę.
No i się chłopie wjebałeś.
No. No.
Koniec. Koniec, panie i panowie, koniec czwartego sezonu i zaraz będzie uroczyste czytanie statystyk.
No. Kto dzisiaj?
No baj.
Szeloba na 9, kurna.
Ostateczne zwycięstwo.
A czemu mi dałeś Arlindon?
Bo się zgłosiłeś na ochotnika, żeby być gubernatorem.
Na Forlindon!
Ja mogłem ci całe dać Lindon, ale już chuj.
No ja się pytałem, czy chcesz tam ten teren, powiedziałeś, że tak.
Mówiłem o Forlindonie.
No to dałem ci kurwa oba, no. Będziesz gubernatorem tych ziemi, zadowolony.
To jeszcze mi oddaj szarą przystań, typie. Panie typie. W sumie worków nie ma panów, także typie.
Dobra, to tam to już chuj.
Rozłączono. No i jedziemy. Długość rozgrywki w czasie rzeczywistym.
No, 5 godzin.
Oj, chyba trochę dłużej.
Dobra, to ty weź się przełącz na elfy może. Albo nie. Ty swój... Ja będę czytał, tak jak ostatnio, swoje plus ludzi elfów. Tak więc ludzie spędzili 4 godziny i 2 minuty w czasie rzeczywistym.
Trochę... Aha, w czasie... W RTS-ie, dobra, w sensie w RTS-ach. Nie?
Ale o dziwo elfy tylko prawie 3 godziny. 16 minut im zabrakło do 3 godzin. Czyli 2 godziny i 4...
Dziwne trochę, co mieliśmy z nimi mniej walk? Mniej walk mieliśmy?
A ty ile spędziłeś? A, tyle samo.
5,18, no tyle samo co ty zapewne.
No. A czas w żyjącym świecie dla nas to jest godzina 32 minuty. Ludzie spędzili o dziwo...
29.
Ludzie spędzili tylko 2 minuty mniej niż elfy. Elfy spędziły godzinę i 32 minuty, gdzie ludzie 30.
Dziwne. Ja mam to trochę tutaj inaczej, ale to już chuj. Rozegrane tury, no. To nie jest trudne.
No 18, dobra, tam nieważne.
Ludzie rozegrali
Wzniesione budynki. W RTS-ie zniosłem 259 budynków.
331. Jestem mistrzem.
Kurwa, niezły jest. No jak ja budowałem tylko jamę orków.
Goblińska architektura, pany! Tu nie ma, że boli.
Ale to jest w ogóle dziwny rezultat, bo Mordor ma chyba z tych złych ras najwięcej budynków do dyspozycji.
Patrz na stracone budynki, to jest pikne.
Czekaj, jeszcze ludzie. Ludzie wznieśli 296 budynków, więc...
No i przyzwoicie.
A elfy 160. Dobra, stracone budynki, czas rzeczywisty. U mnie jest 26.
Z 24. Ha!
Faworytami są ludzie, 231.
Chyba mieliśmy serio z nimi więcej walk, wiesz?
Stracili. No, na to wygląda. I 108 elfy straciły budynków. Dobra, na
Stracone budynki na mapie świata.
4, ale chyba to tylko te, które sam zniszczyłem.
4. No niewykluczone.
Ludzie 13 stracili, elfy 4. Zniszczyli budynki w RTS-ie.
Zniszczone budynki w RTS-ie. Znaczy, zniszczone budynki przez kogo?
174.
199, ale to zniszczone przeze mnie, czy że to mi zniszczyli?
No przez ciebie. Chyba.
Aha, no to... No to gobliny pany.
Bo patrz wyżej, masz stracone budynki.
A dobra, okej. No to gobliny pany!
Ludzie zniszczyli 40 budynków, elfy 30.
Zniszczone budynki na mapie świata 6.
11. Gobliny pany!
Ludzie 6 i elfy tylko 2. No cóż. Elfy nie miały chyba zbyt imperialistycznych zapędów.
No cóż.
Ale jeśli chodzi o zbudowane fortece, to jestem faworytem, bo mam ich aż 6.
Gobliny pany!
Co w gobliny fany?
A na chuj mi fortecę?
Fany. A ile ty masz fortec?
Gobliny pany. Dwie.
I ludzie 5, a elfy nie mieli w ogóle fortec. Ciekawe.
Co?
Dobra, zbudowane generatory zasobów, 12 u mnie.
Faktycznie. 17. Gobliny pany!
Ludzie 11, elfy 5.
Zbudowane zbrojownie.
5.
10. Ludzie pany. I tak nie żyjecie.
11 ludzie mają i trudna 2. Koszary, czyli jamy w moim przypadku 11.
8.
Ludzie mieli 12. I elfy 7.
I po co? I po co im to było?
O, ale tu już ze mną nie wygrasz. Stworzone jednostki 12 697.
Spamorków, człowieku.
To pewnie przez Minas Tirith mi tyle nabiło.
Czekaj. A ile elfy, bo już jestem ciekaw.
A ty...
A nie, jednak mniej ode mnie.
No... Ponad 2...
2542, jednak mniej ode mnie.
2400 ponad. A ty ile?
2500. No to...
I ludzie mieli ponad 5000. 5420. Stracone jednostki też jestem faworytem. 10 349.
<laughs> 2190. I chyba mam nawet najmniej. Gobliny pany!
No, elfy mają 2, 8, 1, 4.
Ale serio, ale nie, to trzeba, ale wiesz co? To trzeba grać złymi gośćmi w taki sposób, żeby to było możliwe, żeby tracić tyle, tak mało jednostek. Chociaż nie
Ale ludzie prawie stracili 6000 swoich żołnierzy.
To jak oni tworzyli te jednostki, skoro wszystkie tracili?
Dobra, stosunek zabitych straconych ja mam 0,52.
Gobliny pany!
Ile?
1,56.
Ludzie 1,51, elfy 1,14.
No to w sumie taka dosyć wyrównana gra.
Dobra, stracone jednostki w autoresolve 2.
3. Gobliny pany! A to można zaznaczać.
Ludzie też 3.
Ciekawe.
I AI trudna 2. Zabite jednostki czas rzeczywisty. Ja mam 5347. Ty?
3421. Ludzie chyba ci tyle spierdalali.
Ludzie ma... Ludzie ponad 9000.
I elfy prawie 3200. Dwóch im zabrakło do 3200. 300. No. 3200.
Zabite jednostki w autorozstrzygnięciu. 2.
3.
5.
Ludzie 5.
0! Elfy 0.
Elfy w ogóle nie podejmowali się autoresolve'ów i w sumie mądrze.
Zwycięskie bitwy w czasie rzeczywistym.
30.
No 30, bo jak inaczej.
A teraz najlepsze. W tym sezonie ludzie oraz elfy nie wygrali ani jednej walki we rzeczywistej z nami. Może dlatego, że...
Czyli rozjebaliśmy wszystkich!
Możliwe, że jest to spowodowane tym, że Isengard był u nas powtarzany. Bo mały fuck up.
Czyli no jakoś na to idzie.
Dobra, przegrane bitwy w czasie 0.
Przegrana bitwy to oczywiście wiemy. Ludzie 23, elfy 17.
Ludzie 20... Ludzie przejebali 23 razy, gdzie elfy 17.
Czy to się wszystko zgadza? Stosunek, no to musi, tutaj nie ma zbyt chyba nowości.
I
Chociaż 30 podzielić przez 0 wychodzi... Nie dzielę się przez 0!
Infinity.
Przepraszam.
Nie wiem, jak to oni to policzyli, ale cóż.
Zwycięskie bitwy w autorozstrzygnięciu.
Ja mam 2.
Ja jeden, chyba tylko to Karadras.
A ludzie 2.
Przecież nie.
I elfy 1.
Przegrane bitwy w autorozstrzygnięciu 1, dziwne.
No ja też mam 1. I tak, ludzie 2 razy wygrali za pomocą autoresolve'a, a elfy tylko raz.
Mhm.
A ja raz przejebałem w autoresolve'ie, ty?
No o dziwo też raz i się zastanawiam, skąd się to wzięło. Aha, bo dwie bitwy dobra, bo to rozstrzygnięcie. Ja też nie wiem, kiedy to było.
Ale ludzie i elfy porówno 2 razy przejebali.
Hehe. Dobra, podbite terytoria, 24. Gobliny pany!
20. Ludzie 18 podbili terytorium, elfy 5. Więc słabo. Stracone terytorium, ja straciłem 3 terytoria.
To ja się nie dziwię, żeśmy tyle z ludźmi walczyli.
No bo się kurde rozprzestrzenili. Ta
Ludzie to się mnożą jak orki.
karłowata, jak króliki, ale na szczęście równie szybko zdychają.
No na szczęście ich rasa karleje, to chociaż tyle. Stracone terytoria, o dziwo 3.
Ludzie stracili 18 terytoriów.
Ludzie stracili wszystkie terytoria, elfy też, to nawet nie ma co liczyć.
Elfy 5.
No, podbite regiony, 5.
Podbit 5.
No, bo chyba graliśmy w sojuzie, dlatego.
No.
Tak samo jest i Truna. Podbili...
Ludzie 2 i elfy 1.
A nie.
I stracone regiony 1.
Dziwne.
Ile stracili?
1, 2, 1. No 1.
No, ludzie 2 rejony stracili, ale może dlatego, że tylko 2 miał.
Tutaj gramy w komitywie akurat.
I elfy też 1.
No.
No i to tyle.
No.
No dobrze, tak więc moi mili, to by było na tyle, jeśli chodzi o sezon czwarty. Jeśli chodzi o sezon piąty, no to dowiecie się w swoim czasie.
Szybko poszło. No. Oddasz mi tę starą przystań?
To Nie.
Co nie, a co ty z nią będziesz robić? Ja mam cały Lindon, to chociaż, nie wiem, no.
A pamiętasz,
Mam For Lindon, mam Harlindon, no Lindon należy przecież też, Szara Przystań też należy do Lindonu, bo to jest dokładnie ten zachodni i ten, no.
Stary, ja ci...
To jest ten zachodnie wybrzeże przed całym Wielkim Morzem. Na chuj ci to morze? Masz Umbar, masz kuźwa Gondor, coś ty jeszcze chcesz?
Stary, nie oddam ci Szarej Przystani, bo ja pamiętam z historii,
Elfy i tak spierdoliły.
ja pamiętam z historii, jakie straty poniosła Polska, jak straciła Inflanty.
Implanty se strać.
Dobra, no to by było na tyle. Tak więc mówił Marszal.
Mówił Drakon.
I życzymy wszystkim
Ja jeszcze z tobą nie skończyłem. No.
widzom miłego wieczoru.
Cześć.